Witam 26 sierpnia 2015. Przygotowanie gołębi młodych do wysyłki. Tutaj przygotowałem jedną paczkę dla pana Piotrka ze Świętokrzyskiego. Zamówił pakiet 5 plus 1 gratis 800 zł. Dodałem 5 gratis, czyli w cenie 800 zł otrzymuję 10 sztuk. 5 werwortów i 5 sztuk wyżymaczy. Myślę, że będzie zadowolony. Innemu hodowcy, panu Grzegorzowi, wysłałem pakiet, przy czym dodałem 2 gratis gołąbki. Natomiast bardzo interesujące gołąbki linii Flora Vervoorta przygotowałem dla sympatyka Facebooka, pana Mariusza. Przygotowałem dla niego coś ekstra. Na co dzień tam korespondujemy, więc wizualizacja otrzymanych gołębi będzie na pewno. Warto być rzetelnym, dokładnym, bo później to rzutuje na ogólną markę. Proszę spojrzeć na układ ogonka, a on oznacza tutaj bardzo dobrą muskulaturę. Ściąg, strzałka kooka, to jest gołąbek linii Flora Vervoorta, linii Fineke. Do pary może sobie również dać samczyka, szczególnie urodziwego. Przecudowna linia Fineke 5000. To będzie parka. Następnie kolejny gołąbek, niebieski tym razem. No i coś z linii Deklak. Deklak Flor Vervoort. Tutaj oświeżymy tą grupę gołąbków. Po to, żeby tą krew utrzymać, ale jednocześnie dać coś świeżego. Ta linia Deklak ze słynnej linii 613 Josa van der Limpa. To są królowie sprintu i średnich dystansów. Szczególnie urodziwy gołąbek. Z pewnością kolega Mariusz będzie zafascynowany tymi gołąbkami. I jeszcze jeden gołąbek niebieski linii Flora Vervoorta. Jeśli chodzi o porady hodowlane lotów gołębi młodych, przypomnę, że w sobotę lot mieliśmy bardzo udany. 7 gołębi szpicowych, za nimi za chwilę 3, łącznie w ciągu jednej minuty. Dalsza część gołębi troszeczkę była rozciągnięta, ale spowodowane to jest rozległością oddziału S-Sewer W tygodniu lot ze Zgorzelca 30 km stymulujący i wczoraj ze Szklarskiej Poręby lot 70 km, również podtrzymujący i stymulujący formę lotową. Teraz te gołębie latają bezpośrednio w kierunek, szybko, błyskawicznie. Ranny oblot na wysokości około 200 metrów. No tutaj te prądy powietrza widocznie im sprzyjały, nie moje tylko gołębie, ale również tutaj aktualnych mistrzów oddziału 092 również na takiej wysokości latały. Jeśli chodzi o zaopatrzenie gołębi młodych, w ciągu tygodnia tylko czysta woda, karma, natomiast junior młody częściowo dodaje młody mistrz również. Tutaj już to zależy od aktualnego zapotrzebowania na karmę dla gołąbków, również doświadczenie hodowcy. Po locie dostają czystą wodę, później troszkę glukozy, ewentualny elektrolit w poniedziałek, witaminy. Również tutaj reguluje te dawkowanie, wtorek, środa, żeby nie przesadzać z żadnymi medykamentami. Gołębie są w formie, więc nie ma co tutaj ingerować. Teraz wkładamy ponownie na lot ze 150 km, lot Grimma. Jak będzie, zobaczymy. Zapraszam do oglądania moich wideoklipów, zakupów na Słonecznym Gołębniku. Ryszard Tosnowiec, Bogatynia, Polska.